Cześć, dzień dobry, witam Cię bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Miłego dnia Ci życzę i rozpoczynamy proces ten, który pomoże Ci po prostu w tym, co jest ważne, czyli w budowaniu swojego dnia, każdego jednego dnia, bo to od nas zależy, jaki będzie nasz dzisiejszy dzień. Oczywiście są czynniki zewnętrzne, na które nie mieliśmy lub nie mamy obecnie wpływu, ale na ten dzień, na ten moment masz wpływ, masz możliwość wpłynąć i ukształtować go tak, jak chcesz. Czasami jest to trudne, ale dzień po dniu, dzień po dniu kształtujemy swoją rzeczywistość. Więc życzę Ci miłego dnia i przejdźmy do tego procesu. Będzie krótki cytat, trening uważności, trening oddechowy, trening uważności poprzez skanowanie ciała. Spojrzymy na wczorajszy dzień, gratulując sobie sukcesów i pomyślimy o tym, jak wspaniale mamy w życiu poprzez wdzięczność. I oczywiście afirmacje. Więc fajnie, że jesteś. Ruszamy z tym procesem budowania dobrego dnia. Witaj w nowym dniu jako twórca swojego przeznaczenia. Twoje myśli i działania kształtują rzeczywistość, którą chcesz osiągnąć. Ten ostatni fragment moim zdaniem jest bardzo ważny. Twoje myśli i działania kształtują rzeczywistość, którą chcesz osiągnąć. To od ciebie zależy, jaka będzie rzeczywistość jutro, pojutrze, za rok, za 10 lat, ale tylko kształtując tą rzeczywistość w dniu dzisiejszym, koncentrując się na tu i teraz, na tym, co się dzieje teraz, bo na przyszłość wielkiego wpływu nie mamy, przeszłość już jest za nami. Więc teraz skoncentruj swoją uwagę na swoim oddechu. Popracujmy nad tym, aby ten dzień był naprawdę dobrym dniem. Poprzez trening oddechowy. Skieruj swoją uwagę na swój oddech. Zaobserwuj, jak powietrze wypełnia twoje płuca i po chwili je opuszcza. Jeśli będą pojawiać się jakieś myśli w trakcie treningu uważności, zwróć na nie delikatnie uwagę i powróć do wskazówek. Postaraj się również ocenę, osąd i chęć przywiązania do tego, co się pojawia, delikatnie od siebie odsunąć. Obserwuj swój oddech.
Teraz weź świadomy, bardzo głęboki wdech nosem. Zatrzymaj na chwilę powietrze, obserwując, jak powietrze wypełniło Twoje płuca. I zrób długi, spokojny, łagodny wydech, obserwując, jak powietrze opuszcza Twoje płuca. I na końcu wydech, ponowny wdech i wdech. Zatrzymaj na chwilę powietrze. Obserwuj, jak powietrze wypełniło Twoje płuca. I zrób długi wydech, obserwując proces, gdy powietrze opuszcza Twoje płuca. Na końcu próżni resztki powietrza z płuc. I wdech. Zatrzymaj na chwilę powietrze. Zaobserwuj, jak powietrze wypełniło Twoje płuca. I zrób długi wydech, obserwując, jak powietrze opuszcza Twoje płuca i pozwól już, aby Twój organizm oddychał za Ciebie. Ty obserwuj oddech. Koncentruj swoją uwagę wyłącznie na oddechu. Pamiętaj o tym, że jeżeli pojawią się jakieś myśli, zwróć na nie delikatnie uwagę i powróć do obserwacji oddechu. Teraz przenieś swoją uwagę na sam czubek głowy. Zaobserwuj, co czujesz w tym miejscu swojego ciała. Teraz skieruj swoją uwagę na swoje czoło i wnętrze głowy. Obserwuj przez chwilę to, co czujesz w tym miejscu swojego ciała. Teraz swoją uwagę przekieruj na swoje gardło i przez chwilę obserwuj to, co czujesz w tym miejscu.
Skieruj swoją uwagę na okolice serca, na swoje serce i przez chwilę obserwuj to, co czujesz. Teraz swoją uwagę skieruj na klatkę piersiową w okolicach splotu słonecznego. Również przez chwilę obserwuj to, co czujesz w tym miejscu swojego ciała. Skieruj swoją uwagę na okolice żołądka i jelit i również przez chwilę obserwuj to, co czujesz w tym miejscu. Teraz swoją uwagę skieruj na obszar okolic intymnych i przez chwilę obserwuj to, co czujesz w tym miejscu swojego ciała. Skieruj teraz swoją uwagę na pośladki, uda, kolana, łydki, stopy. Obserwuj przez chwilę to, co czujesz w tym miejscu swojego ciała. To, co czujesz w swoich nogach. Swoją uwagę teraz skieruj na swoją prawą rękę, prawą dłoń i obserwuj przez chwilę to, co czujesz w swojej prawej ręce. Dłoń. Teraz skieruj swoją uwagę na swoją lewą rękę, dłoń i obserwuj przez chwilę to, co czujesz w swojej lewej ręce. Dłoń. Swoją uwagę teraz skieruj na barki, ramiona, górną część pleców, kark, środkową część pleców i dolną część pleców. Obserwuj przez chwilę to, co czujesz w tych miejscach swojego ciała.
Teraz swoją uwagę skieruj na swoją szczękę z lewej i prawej strony. Obserwuj przez chwilę to, co czujesz w tym miejscu swojego ciała. Teraz w te miejsca, w których mógł pojawić się jakiś dyskomfort, ból, ucisk, drżenie, kołatanie. Wraz ze swoim głębokim oddechem prześlij w to miejsce miłość, radość, pokój. Intencję odprężenia, rozluźnienia, odpuszczenia, przebaczenia, rozluźnienia. Wyślij w to miejsce zdrowie. Weź głęboki wdech nosem i skieruj w to miejsce miłość, radość, pokój, odprężenie, rozluźnienie, przebaczenie, odpuszczenie. Wyślij w to miejsce zdrowie. Ponownie weź głęboki wdech nosem i wraz ze swoim oddechem przesyłaj w to miejsce miłość, radość, pokój, zdrowie. Prześlij tam intencję odprężenia, rozluźnienia, odpuszczenia, przebaczenie. Jeszcze raz weź głęboki wdech nosem i skieruj w to miejsce wraz ze swoim oddechem miłość, radość, pokój, zdrowie. Prześlij tam intencję rozluźnienia, odpuszczenia, przebaczenia, odprężenia. Pobądź jeszcze chwilę z sobą, obserwując całe swoje ciało, cały swój organizm. Teraz swoją uwagę skieruj na swoje afirmacje. Być może masz je zapisane gdzieś na kartce, może w telefonie. Pomyśl o nich przez chwilę.
Teraz w wyniku słów, które usłyszysz, pozwól, aby twój umysł budował obrazy, a ty po prostu je obserwuj. Obserwuj to, co się będzie pojawiać. Pragnę żyć. Żyję. Jestem szczęśliwy. Cieszę się tym, co mam. Osiągam coraz więcej i więcej. Osiągam obfitość we wszystkich obszarach mojego życia. Pragnę żyć. Żyję w dniu dzisiejszym, w tu i teraz. W każdej chwili mojego życia wszystko mi sprzyja. W każdej chwili mojego życia wszystko mi sprzyja. W każdej chwili mojego życia wszystko mi sprzyja. Zdrowie, spokój, harmonia, szczęście. Jestem twórcą swojego przeznaczenia. Już wiem, moje myśli i działania kształtują rzeczywistość, moją rzeczywistość, rzeczywistość wokół mnie, rzeczywistość, którą chcę osiągać, do której dążę. W miłości, radości, pokoju. Zasługuję na wszystko, co najlepsze w moim życiu. Teraz skieruj swoją uwagę na dzień wczorajszy. Zaobserwuj wszystkie swoje osiągnięcia, każdy choćby najmniejszy sukces. Obserwuj cały dzień, prześledź go i każdego z tych sukcesów pogratuluj sobie. Powiedz, świetna robota, doskonale to zrobione. Przytul się w akcie miłości do siebie za te wszystkie wspaniałe sukcesy. Podziękuj sobie za to. Powiedz, świetna robota, dziękuję Ci, że zostało to właśnie w ten sposób wykonane. Gratuluję. Mów to, kierując te słowa do siebie.
Obserwuj przez chwilę jeszcze bardziej dzień wczorajszy, przesyłając sobie gratulacje i wdzięczność za każdy sukces. Teraz skieruj swoją uwagę na dzień dzisiejszy. Jakie masz cele i plany do zrealizowania? Co chcesz osiągnąć? Co masz do zrobienia? Powiedz sobie, mogę to zrobić, mogę się tego podjąć. Moje zdolności i umiejętności świadczą o tym, że mogę to realizować. Zmienność jest naturalna, biorę w niej udział. Realizuję swoje cele jeden po drugim, we właściwym dla nich tempie. Wszystko mi sprzyja, mogę to zrealizować. Korzystam z mojej wewnętrznej mocy, która mną kieruje, wspiera w realizacji moich planów i działań tu i teraz. Teraz pomyśl o tym, co masz, gdzie jesteś, co robisz, czym się zajmujesz. Poczuj radość i wdzięczność za to, co masz, gdzie jesteś, kim jesteś. Poczuj również radość i wdzięczność za te małe, drobne rzeczy, którymi się otaczasz. Poczuj radość i wdzięczność za relacje, w których jesteś. Może nawet te trudne, które mają cię czegoś nauczyć. Poczuj radość i wdzięczność za powietrze, którym oddychasz. Poczuj radość i wdzięczność za serce, które dla ciebie bije. Poczuj radość i wdzięczność za wodę, którą masz. Poczuj radość i wdzięczność za dzisiejszy dzień. Poczuj radość i wdzięczność za swój wspaniały, cudowny organizm, za swoje ciało, które ci służy, wspiera w działaniach. Poczuj radość i wdzięczność i wymień to, za co jesteś osobą wdzięczną. Pomyśl o tym przez chwilę. Popłyń we wdzięczności.
Obserwuj przez chwilę jeszcze siebie. Jeżeli twoje oczy były zamknięte, płynąc z wdzięczności, napisz w komentarzu miłego dnia, aby ten miły dzień się rozprzestrzeniał jeszcze dalej i dalej. Ja dziękuję za dzisiejsze spotkanie, a zamiast szamponu polecę stronę internetową, a dokładnie obecnie 3. warsztaty.terapiairelax.com. Na tej stronie znajdziecie informacje odnośnie warsztatów terapeutycznych stacjonarnych i wyjazdowych, jak również... O, taki komentarz przeczytam. Miłego dnia. Dziękuję. Miłego dnia i ślijmy, wysyłajmy ten miły dzień jak najdalej się da. Na tej stronie również znajdziecie informacje o grupach terapeutycznych. Obecnie są dwie grupy terapeutyczne, w poniedziałki i środy. Zachęcam do zapoznania się z tymi informacjami na stronie. Zapraszam również do odwiedzenia strony fundacja.terapiairelax.com. Tam informacje, jak można nas wspierać, nie tylko finansowo, ale poprzez również wolontariat, poprzez organizację miejsc, w których możemy prowadzić warsztaty terapeutyczne o zróżnicowanej tematyce, głównie tematyka związana z tym, aby wzrastać w poziomach świadomości, co pomaga wychodzić z depresji, lęków, traum i jeszcze dalej. Jeszcze raz adres strony. Przepraszam, czasami za szybko mówię. warsztaty.terapiairelax.com. Faktycznie tutaj w opisie nie będzie, bo to jest live, ale gdzieś w innych moich filmikach na pewno można to znaleźć. warsztaty.terapiairelax.com, drugi adres strony fundacja.terapiairelax.com. Końcówka zawsze terapiairelax.com. Pierwsza strona warsztaty, druga strona fundacja, trzecia strona programy, a na niej programy terapeutyczne łącznie z takim treningiem autogennym Schulza, całkowicie darmowy program trening autogenny, który pomaga relaksować ciało. Zrelaksowane ciało pozytywnie wpływa na umysł. Zachęcam. Program jak wyjść z depresji, jak uzyskać równowagę po rozstaniu, łącznie z nagraniem do hipnozy, jak uzyskać, może jak odbudować silne, zdrowe, stabilne poczucie własnej wartości. A książka o tym samym tytule dostępna na Amazon oraz książka Plus Potężna Motywacja i program terapeutyczny, w którym odbudowujemy, budujemy możliwe, może w ten sposób takie mogę osiągnąć, zmotywować się, a motywacja w życiu jest bardzo, bardzo ważna. I tam również nagranie do hipnozy, aby działać i osiągać coraz lepsze życie, bo do tego również motywacja potrzebna jest.
Dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Życzę wspaniałego, cudownego, miłego dnia. Pamiętaj, w komentarzu napisz miłego dnia, a nawet jeżeli napiszesz to 3 razy, to też świetnie, ponieważ to będzie wspierało. Fajne komentarze się pojawiają ostatnio, coraz lepiej. Super, cieszę się bardzo. Niektóre są takie, że widzę, że osoby potrzebują rozładować swoje emocje, więc na to też jest przestrzeń. Śmiało rozładowujcie sobie emocje. Zalecam w zdrowy sposób, niekoniecznie poprzez agresję. Agresja nie pomaga w rozładowaniu emocji. Agresja podkręca agresję. Przeciwieństwo agresji pomaga w tym, aby czuć się lepiej. Więc polecam inne, zdrowsze metody, no ale jeżeli to Ci służy, to oczywiście. Witam. Witam serdecznie. Czat się troszkę rozkręca. Super. Okay. Jeszcze poczekam chwilę, możliwe, że ktoś napisze coś ciekawego. Czat się rozkręca, coraz więcej osób jest na live'ach. Super, bardzo się z tego powodu cieszę. Dziękuję za wszystkie komentarze, dziękuję za każdy wpis. Pozdrawiam bardzo serdecznie wszystkich. Ok. Nie pojawiają się nowe komentarze, więc dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Zapraszam na kolejne jutro prawdopodobnie. Jak wyjdzie, tak będzie. Nagrania z tych spotkań live są dostępne na YouTube, więc jeżeli nie ma live, warto zrobić sobie właśnie tego rodzaju przebieg początkowy dnia medytacji. To bardzo pozytywnie nastraja na cały dzień. Dziękuję za dzisiaj. Życzę udanego dnia po raz już chyba 10 i do zobaczenia podczas następnego spotkania. Cześć. Pa.